Hello, it's been a while. You stay ringing up my line, but I cannot play the role you have for me. Is it better for you when I try? Is it better for you when I lie? I think that you should know it's not just material. You pulled me into the gravity of you. Is it better for me to forget what it feels like to own you? You, you.
Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w kolejnym vlogu z takim pięknym śniadankiem. Właśnie na co dzień takich pięknych śniadanek nie jem, więc muszę to uwiecznić. Mam tutaj e, taką bułeczkę z mozzarellą, pesto, pomidorem i rukolą. Dodatkowo pokroiłam sobie nektarynkę oraz domowej roboty ogórki małosolne, tak więc zabieram się do jedzenia. Nalałam sobie takie smoothie z Biedronki, bardzo je lubię, ale w ogóle moim ulubieńcem yy, był ten yy, smoothie ze szparagami. Szparagi, jabłko, banan, limonka. Nie wiem dlaczego ostatnio nie mogłam znaleźć i ostatnio było to. Czyli green cocktail, kiwi, jabłko, ananas, spirulina. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się znaleźć ten ze szparagami, bo on był przepyszny i to był zdecydowanie mój ulubiony. A teraz śniadanko, pyszne smoothie i lecimy z tym dniem. No i tak poleciałam, że mamy inny dzień. Wtedy nagrywałam niedzielne śniadanko. Przywitasz się? Jak się przywitasz? Co? Jak się Glusia wita?
Cześć.
Cześć. Super. I co miałam mówić, że to miał być taki plan, w sensie miał być niedzielny, luźny vlog. Nagrałam właśnie tam śniadanko, ale później po prostu... Co to pokazujesz? To tu pokazuj, tu. Tutaj, do tego pokazujesz. O. Co pokazujesz? Co to jest?
To jest kaczuszka z chomikiem.
A to nie chomik, to jest mors. No i ogólnie taki był plan na niedzielnego, luźnego vloga, ale okazało się, że po prostu ten dzień był trochę taki ciężki i, i stwierdziłam, nie, nie nagrywam. <laughs> Więc zostało na śniadaniu, ale proszę bardzo, może być to początek innego vloga, czemu by nie? Więc witam Was, moi drodzy, tak już oficjalnie w kolejnym vlogu na moim kanale. Znowu miałam taką nieplanowaną przerwę, chociaż nie wiem, czy to nazywać przerwą, czy nie, bo nie wiem też dokładnie, kiedy tego vloga dodam na kanał. Mm, jak ostatnio po tamtej przerwie tak wspominałam o tym, że wracam na YouTube'a. Wtedy czułam, że faktycznie mam taki flow, że się stęskniłam za tym i dodałam raptem cztery filmy. Koniec. I znowu krótka, krótka przerwa. No nie wiem, czy właśnie, czy krótka, czy długa. Eee, ogólnie ja mam coś takiego jak taką, powiedzmy, niepisaną zasadę, żeby najdłuższy odstęp między vlogami na kanale to było siedem dni. Tylko wiąże, wiązało się to zawsze z tym, że kiedy miałam taki właśnie jakiś przestój, bo po prostu no najczęściej to wynikało z tego, że Miałam taki, nie wiem, albo miałam takiego doła, albo po prostu czułam, że nie czułam tego, że chcę nagrywać, o w ten sposób, więc nie wiem nawet jak to wytłumaczyć, czy to się nazywa, jest takie słowo na to, mm, nie wiem jak nazywa się to słowo, chodzi o to, że jest taki moment, kiedy y, człowiek czuje, że jest taki bardzo mało produktywny, że czuje taki zastój, na pewno wiecie, o co mi chodzi. No i właśnie ja w takim momencie y, patrzyłam na telefon i takie, o kurczę, już dawno nie było filmu, powinnam już coś wrzucić i to sprawiało, że jeszcze nakładałam sobie taką w głowie presję i dołowałam się tym, że właśnie jestem nieproduktywna, że powinnam coś nagrywać, dlaczego nie ma takiego flow, y, dlaczego ja mam tyle pomysłów w głowie na filmy na YouTube, a nie mogę ich zrealizować, czy po prostu czuję taką, nie wiem, że coś mnie po prostu tak trzyma. Nie wiem jak to wytłumaczyć. Właśnie nie chciałam, żeby w tym vlogu, wiecie, żebym się tłumaczyła tym, dlaczego nie dodaję filmów. Yy, po prostu nie wiem, czy te tłumaczenia też są chyba, wydaje mi się, zbędne. Yy, więc jestem. <laughs> Ja po prostu nagrywam wtedy i staram się właśnie nie nakładać sobie tej presji. Nagrywam, gdy, gdy po prostu czuję. Nie chcę też robić właśnie czegoś takiego na siłę, że mimo, że mam na przykład, yy, nie wiem, doła, czy mam po prostu taki cięższy moment, yy, wyjmuję aparat, uśmiecham się, nagrywam po to, żeby łupać, łupać, łupać te vlogi na kanale i dawać regularnie, bo okej, regularność jest świetna. Ja też bardzo często czułam się taka, tak spełniało mnie to, kiedy te, tych vlogów dodawałam, tak, te vlogi dodawałam regularnie, ale faktycznie no ym, nie chcę popaść w taką, wiecie, skrajność po prostu i robić czegoś też na siłę. Uwielbiam nagrywać na YouTube, ale po prostu czasami warto też taki zachować do, w zdrowiu balans. Jeżeli czuję, że to nie jest ten moment na nagrywanie, to po prostu nie nagrywam. Tylko tak jak właśnie Wam mówię, że ja bardzo często katar, katar, Jezu, dobra!
Kataj, kataj, kataj.
<laughs> Ja mam coś takiego też bardzo często, że ja walczę właśnie ze sobą i, i sama siebie gdzieś tam, wiecie, dołuję tym, że, że Jezu, Kinga, czemu nie potrafisz czegoś nagrać, czemu nie potrafisz być produktywna? No, straszne to jest. <laughs> Czasami człowiek właśnie dla siebie jest takim najbardziej, największym krytykiem, ale nieważne. To był taki bardzo długi wstęp, a teraz już yy, lecimy z tym vlogiem. Dzisiaj, yy, dzisiaj, dzisiaj zobaczymy, co się będzie działo. Myślę, że chciałabym Was zabrać do domu e, mojego, ponieważ tam się już dzieją kolejne fajne rzeczy. Mamy już gotowy kominek. Pięknie to wygląda, więc myślę, że Wam to pokażę. Mama przede wszystkim idzie się przebrać z piżamy. Ty <laughs> już jesteś dawno przebrana. Mama jeszcze śmiga w piżamie. Tak?
Nie mi przez
Nie zmieniać piżamy? Podoba Ci się ta piżama? Co? Stwierdziłyśmy z Glorią, że jeszcze przed drzemką jedziemy gdzie? Na? Ready? No to?
No to let's go.
<laughs> Słodziak mały. Jedziemy na frytki. Ostatnio mam taką zachciankę na frytki i tak mi smakują, że stwierdziłam, dobra, jedziemy na spontanie na frytki, więc ubrałam się na szybko w taką sukienkę, sukienkę, espadryle. To już jest ten moment, kiedy jest tak cieplutko, że można po prostu nie kombinować, tylko ubrać jedną część garderoby i wyjść. Także mega, lecimy.
And it don't make no sense, but I'm thinking that I want To love you, I pay the consequence.
Tak?
No proszę sobie wybrać, ile chce bananków.
Ile babci? Ile ba- bierzemy bananków, Gloria?
Trzy.
Trzy?
A.
Mm, to może te?
Właśnie te zielone też będą spoko, mamo. Żadnych reklamówek. Nie ma takiej opcji. Gloria, nie bierzemy w sklepie reklamówek, słyszysz? Pamiętaj.
Nie działa.
I babcię też ucz, żeby nie brała. Oczywiście klasyczny przystanek, czyli wizyta w spożywczym u pani Bożenki po banany. Mamy frytki, wcinamy. Jak smakują?
Dobrze.
Dobre. Kocham cię.
Macie to wyrzuciłaś.
Taka końcówka była, nie, taka nieładna, wiesz? Więc nie zjadam. Widzę, że ty masz takie ładne fryteczki. Aż jaki długi.
Moje siada.
Możesz, możesz. Lusia, patrz, teraz mamy tak. Tu jest taki frytek i jest taki frytek. Albo nie. Potrzebuję czegoś takiego. Proszę. Mam takie frytki. Który frytek jest długi, a który krótki?
Drugi. Jeden.
Jak mama pokaże tak? Który jest długi, a który jest krótki?
Drugi. Krótki.
Pięknie.
Drugi.
<laughs> Co to za myszka mi frytkę zabrała? Dzidziulek na drzemce, więc się zrelaksuję troszkę. I zjem sobie loda albo dwa. Teraz mamy fazę na Grand, w sensie głównie ja mam fazę i właśnie Wojtek mi wczoraj kupił Grand Chocolate. To jest bardzo w ogóle fajna alternatywa dla Magnum. Uwielbiam lody Magnum, najbardziej to chyba te double raspberry na przykład, albo ten peanut butter jest chyba jeszcze z migdałami. Ogólnie no Magnum ma zajebiste lody. A ten jest tańszy i dodatkowo ma taką grubą czekoladę, co ja w lodach bardzo doceniam. I w środku jest czekoladowy. To nie jest taki, wiecie, klasyczny lód, gdzie macie czekoladę w środku śmietankę, tylko to jest cały taki intensywnie czekoladowy. Więc dla fanki czekolady, jaką ja jestem, to jest idealny wybór. Także będę teraz pałaszować. A S M R. Mhm. Zapraszam!
Chodź.
Jest takie miejsce u moich rodziców, które tak uwielbiam, że będzie mi go bardzo brakować po przeprowadzce. I szkoda, że nie mogę tego miejsca tak przenieść. Chodzi o taras. Wiadomo, że jak będę tu przyjeżdżać do rodziców, ale nie będę miała tego tak na co dzień. A ten taras jest tak wyjątkowy. Pokażę Wam na przebitkach, jak to wygląda. On jest tak, wiecie, wysoko.
Siedzę.
Dobrze. On jest tak wysoko. Jest przepiękny widok na, na las, na drzewa. Tak naprawdę z każdej strony widać drzewa. Jeszcze teraz właśnie w maju, gdzie jest tak zielono.
Po prostu sztos, ale strasznie ten, strasznie zaczynają oczy łzawić, bo właśnie jemy na zewnątrz, słońca niby nie ma, ale jest tak jasno.
Hello, it's you again. Tell me now, can we be friends? I don't want to play one of those guessing games. Is it better for me just to go? Go? Is it best that I leave you alone?
Idziemy takim samochodem, jak to nazwać?
Dostawczym, no.
Takim no, ponieważ jedziemy, my jesteśmy po prostu ludzie remontu. <laughs> Ile ten remont już trwa? Trzy lata? Masakra, więc jesteśmy ludzie remontu, jedziemy właśnie teraz takim samochodem budowlanym e, po gruz, tak można to nazwać?
Tak, tak, tak.
E, no i przy okazji właśnie zabieram Was do nas do domu, ponieważ pokażę Wam, co się tam pozmieniało. No ten kominek jest piękny, nie?
No.
To aż warto pokazać. Przy okazji właśnie Wojtek ma też wziąć te listwy? Masz je?
Tak.
Tak, Wojtek ma takie listwy łączące tak podłogę. No to wszystko Wam już pokażę na miejscu, więc szybkie łapką przejście i widzimy się w naszym domu. Piękne przejście, prawda? Bardzo profesjonalne. Wojtek tam ładuje to, co ma do załadowania, a ja przyszłam do domu. Cześć, domku! I co? No i pokażę Wam najpierw może ten kominek. Ja już Wam coś wspominałam o tym kominku. Na samym początku zamysł był zupełnie inny, bo to miał być totalny, totalny klasyk, czyli biały kominek. Stwierdziłam, że właśnie musi być zdecydowanie biały pod tym kątem, że w naszym salonie jest tutaj co prawda duże okno, wyjście na taras, natomiast jest od strony, z tego co się dowiedziałam, południowo-zachodniej, więc tak naprawdę tu jest cały czas cień i salon nie jest tak mocno oświetlonym miejscem. Ale przyszedł taki moment, że oglądałam, z tego co pamiętam, Love is Blind i tam e, był taki właśnie kominek, tam był chyba kamień, kamieniem w ogóle był wyłożony i tak mi się spodobał ten kominek, stwierdziłam, kurczę, a co gdyby zaryzykować? Ta nasza ciemna łazienka wyszła tak pięknie, tak elegancko, że może by troszkę tego jeszcze, powiedzmy, kamienia przemyśleć właśnie tu na kominek. To jest oczywiście płytka, gres? To jest gres. E, no ale właśnie ma taką fajną strukturę jak kamień. No i tak można powiedzieć, że troszeczkę zaryzykowaliśmy. Znaczy, tak, znaczy wiecie, ja myślałam, że to jest po prostu takie ryzyko, no bo jednak coś innego. I wiecie co? Wyszło to genialnie, więc warto było, naprawdę warto było. Jestem po prostu zachwycona, jak on wygląda. On jest też wykończony takimi czarnymi narożnikami. No ciężko byłoby te płytki dociąć, bo one pękały. To jest taka po prostu trudna płytka. Natomiast właśnie z tymi narożnikami są takie, wiecie, te czarne obramowania i wygląda to cudownie. Na samym początku też kominek miał być narożny, na takim nam zależało, ale też stwierdziliśmy, że chyba wolimy mieć jednak większy telewizor.
A mieć kominek klasyczny, no bo przy narożnym byłoby ryzyko, chyba też Wam kiedyś o tym wspominałam, byłaby, byłoby ryzyko, że po prostu matryca pójdzie w telewizorze, a tego, tego byśmy nie chcieli. No i tutaj mamy oczywiście wnękę zrobioną na drewno. Piękne, ładne, równe klocuszki drewna trzeba tutaj znaleźć i powkładać. No i tutaj coś, czego też miało w sumie nie być, ale tak stwierdziliśmy, że a może właśnie warto, ale to nie wiem, czy powinien się podnosić.
Ale ona sama przyszła.
<laughs> Pokaż ją tam!
Naprawdę.
<laughs> O Jezu!
Ciapka.
Słodziak. W ogóle ty, ty ją kiedyś chyba głaskałeś, to jest ta? Czy nie ta?
Ta, ta, to jest nasza, no.
Jezu, jak ona jest śliczna, ale wypuść ją, bo się będzie.
No, idę, idę, no.
I jeżeli chodzi o te wnęki właśnie, to też kurczę, jak stanęło przed wyborem, jak mają być duże, jak mają być wysokie, jak mają być szerokie, nie miałam zielonego pojęcia, ale stwierdziłam, że chyba warto zrobić takie faktycznie wyższe, w razie czego, bo nawet jeżeli da się tutaj coś mniejszego do środka, to będzie wyglądało tak elegancko, więc zobaczymy w przyszłości, czy te wnęki okażą się strzałem w dziesiątkę, czy też będę się na nie denerwować.
It don't make no sense, but I'm thinking that I want to love you. I pay the consequence.
Dajcie znać w komentarzu, czy warto było odejść od klasyki, chociaż dla niektórych na przykład taki kominek może być klasykiem. Ja, ja byłam taki cały czas w takim przekonaniu, że ten salon trzeba rozjaśniać, że broń Boże żadnych tutaj ciemnych elementów, ale okazuje się, że no, już na przykład teraz jest popołudnie, już się robi coraz ciemniej, no to salon mimo wszystko przy tym kominku nie wygląda na ciemny. Nic się tutaj takiego, wiecie, drastycznego nie zmieniło, tak diametralnie nic się nie zmieniło. No ściany na pewno to, że są jasne, to też robią robotę, bo rozjaśniają mocno wnętrze, tak więc naprawdę warto było, moim zdaniem. Wiadomo, każdy ma inny gust, ale mi się to niesamowicie podoba. Ja tak w ogóle mówię Wam, zobaczcie na nasz kominek, zobaczcie na nasz kominek, a głównie chciałam Wam pokazać, no kominek może też, ale głównie tą zabudowę. I co, mężu?
Pięknie.
Twoja żona tak, wiesz, wymyśliła z tym, nie?
O.
A to wszystko przez to, że oglądałam Love is Blind. Pamiętasz, wysłałam Ci to zdjęcie. Pamiętasz? Żebyś zobaczył na, na kominek, jak to jest wszystko zrobione w ciemnej tej...
Fajnie.
To jest gres czy płytka w końcu? Gres, nie? Gres?
Eee, płytka.
Czym się różni gres od płytki?
Nie wiem, płytka gresowa.
<laughs>
<laughs> Nie wiem.
No, piękne.
Płytka. Płytka.
Ja tam nie wiem, czy to się różni, bo mi się wydawało, że gres
Tacoma, Tacoma Steel Grey.
jakby ktoś potrzebował. Więc to nie jest to samo, co mamy w łazience. W łazience mamy...
Nie, to jest z kryształem.
Bo w łazience mamy w ogóle, one są bardzo podobne kolorystycznie do siebie.
Tak.
Czym się właśnie one różniły? Że ta jest taka z połyskiem troszkę. Ona ma takie delikatne, jak się tak, yy, patrzycie, to mieni się, jakbym dokładnie, dosłownie wzięła na pędzelek rozświetlacza i tak porozcierała.
Ona ma taki kryształek w sobie. Takie foie gras.
Nie widać tego tak z daleka.
A tu fajnie wokół kominka porobione, nie?
Ej, no faktycznie zwróciłam uwagę na to.
Mhm.
Pięknie, no. Sztos. Wojtek, teraz twoim zadaniem będzie pociąć drewno tak, żeby... Tu nie ma, nie ma, że wiesz.
I widzisz, ta, ta linia tak ładnie idzie cała.
Widzę, ale słyszysz, Wojtek?
No.
To nie ma. Tam muszą być równiutkie te.
No.
Po to taki jest tego zamysł.
Dobra, chodź, wybieramy to.
Teraz idziemy do góry, zobaczymy, czy są już założone listwy przypodłogowe.
Na pewno są.
O, tam są! Na dole w pokoju! Ja myślałam, że nam już się skończyły takie zabawy z kolorami, wiesz?
No.
Okazuje się, że niekoniecznie, co? No mówię ci, że to tak, wiesz, na to się nie zwraca później uwagi zupełnie.
No bo ładnie to jest.
Nie, wiesz, no nie da się, taka jest prawda, nie da się znaleźć idealnego koloru drewnopodobnego, to jest raz.
Co?
A dwa, wiem, bo tak, wydaje mi się, że jak właśnie na dole przyłożyłeś ten złoty, to mi się tak wydawało, że może to jest too much, ale w sumie tak jak z daleka się patrzy, ładnie to wygląda, tak subtelnie.
Tym bardziej, że tu są złote dodatki, nie?
No właśnie, tak, złote są te przecież, no, yy, ramki do oświetlenia.
To co? Zostawiamy to tutaj, nie?
No chyba tak, Wojtek.
To jedno tu.
Tak mi się wydaje. Bo ten złoty też nie jest taki chamski, on jest taki delikatny, nie?
Mhm.
Chodźcie do królestwa naszej córeczki. Tu oczywiście światło będzie inne, na razie jest taki kurde żółta żarówa założona. Tu mamy huśtawkę, zaraz ją sobie założymy. No i popatrzcie na to, jest Glorii szafa. Tu jeszcze będziemy mieć fronty. No i te gałeczki eleganckie, które wam pokazywałam w ostatnim vlogu, serduszka. I patrzcie, ile tu jest miejsca. Ile tu jest miejsca. Nawet już jej włożyłam, ostatnio przywiozłam wieszaczki z Rose Gold. A, małe wieszaczki dla dzieci. I co? Tu... Aż mi kolczyk spadł z wrażenia, ale naprawdę po prostu uff, aż jestem zgrzana. E, tu mamy na przykład fajnie zrobione w meblach to, że tu jest drążek. Widać go czy nie widać?
Widać.
Tu jest drążek i możemy sobie wyjmować półki, gdyby była potrzeba, było potrzeba więcej ubrań zawiesić. Tu mamy, proszę bardzo, coś takiego. Szuflada na biżuterię, gumeczki, opaseczki, czego dusza zapragnie. Tutaj szuflada na buty. I tu pełno szuflad, pełno miejsca do przechowywania. Czyż ten pokój nie jest piękny? Sama bym chciała mieć taki pokój, Boże. I co? I co wam chciałam jeszcze pokazać? I jeszcze tutaj mamy. Zamówiłam trochę za wcześnie, ale w sumie też już tak marzyłam, żeby to zrobić. W sumie już można, jak się posprząta w pokoju, poskładać. Tutaj mamy ikea trofast, z tego co pamiętam trofast, czyli mamy tutaj po prostu dwa takie regały z szufladami. I one będą tutaj po tej stronie. Także może kiedyś tu będzie. Weź postaw-, dlatego postawiłam na dwa trofasty, żeby Gloria miała na całej tej ścianie centrum dowodzenia do zabawy. I fajne też jest w tych trofastach to, że można w przyszłości gdzieś tam, wiecie, pomiędzy dać biurko. Tam, gdzie teraz stoi Wojtek, po drugiej stronie będzie łóżeczko Glorii, może jakiś regał z książkami, zobaczymy. Może wleci w przyszłości, to jest moje obiecywanie, może wleci w przyszłości jakiś film z organizacją wnętrza pokoju mojego dziecka, proszę. Cieszysz się też tak jak ja?
Oczywiście.
Widzisz, jak ja zaczynam w ogóle gadać inaczej, nie? Jest ten człowiek taki uhuhu, No, no i listy przypodłogowe zamontowane są już.
Mhm.
Może należy pokazać na moje brudne yy, buty, które się będą wyróżniały na tle tych listw. A, powiedz Wojtek jeszcze jedną rzecz. To są listwy z jakiego materiału?
Yy, pff, to jest jakiś polipropylen, coś tam wzmacniany.
Co jest właśnie fajne, bo, bo na przykład mi się bardzo nie podobają takie typowe plastikowe listwy, bo wyglądają zajebiście tandetnie, a znowu drewniane listwy, M D F, przepraszam, które mi się zajebiście podobały.
Boksy z Kumo. M D F.
M D F jest słaby pod tym względem, że po prostu pęka, nie? Pęka, może gdzieś odprysnąć bardzo łatwo.
Wilgoć złapać.
Dokładnie. Więc znaleźliśmy takie listwy, które są właśnie, no, pięknie wyglądają, że wiecie. Jakościowo będą fajne, myślę, i, i jest super. <laughs> Dobra już, ej, to jest jeszcze niedokończone, tu jeszcze pewnie jakiś silikon wleci, panie, bo dla mnie wszystko jest, ja wszystko, gdzie, wszędzie gdzie widzę dziurę, to bym zawaliła silikonem.
Nie silikon, akryl.
<laughs> Dun, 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 dun. Najcudowniejsze uczucie na świecie to jest, gdy przychodzi wieczór. Można sobie zmyć makijaż, nałożyć pielęgnację i zasiąść z mężem.
Jolo, jolo.
I akurat dzisiaj oglądamy film. E, wczoraj mieliśmy w ogóle co? Kakao sobie zrobiliśmy, nie? A dzisiaj jest...
A dzisiaj mamy truskawki, lody, bób,
Dzisiaj mam truskawki, tak, są lody właśnie to, co Wojtek kupił. I ja <laughs> oczywiście mega romantycznie gotowałam sobie bób, ponieważ dzisiaj jak byłam w Auchan, to zobaczyłam, że są worki bobu.
koko.
Co prawda widać było, że ten bób jest taki, no nieładny po prostu, nie przyciągały te, ale stwierdziłam, Boże, bób taki świeży w sklepie, no to super, bo ja do tej pory się ratowałam mrożonkami. Co prawda nie mam już takiej fazy na bób jak, yy, jak wcześniej. O Jezus Maria, jadłam bardzo dużo bobu, całe worki i robiłam sobie na kolację, ale stwierdziłam, że mam ochotę. I to jest w ogóle bób z Albanii. I powiem Wam, że mimo że jest taki, no to jest starszy bób, to smak jest naprawdę nie do porównania, jeżeli chodzi o te mrożonki. Mm, pychota. Także jemy i w sensie ja jem, to jest wszystko dla mnie. I oglądamy. Dzisiaj wybraliśmy sobie, Wojtek wybrał film animowany Koko.
Koko, tak, możemy oglądać.
Możemy. Przepraszam, chciałam się właśnie tym samym z Wami pożegnać już, że nie denerwować mojego <laughs> męża, bo jak mi zaraz przypierdzie.
Daj mi proszę pilot.
Dobra. Proszę. Także chcę się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, bo już niedługo dziesięć tysięcy. I widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia. Cześć!